Dzień dobry, witamy Was serdecznie na kanale Emocjonalne, gdzie znajdziecie treści terapeutyczne, życiowe i biznesowe. Dzień dobry, Ewa.
Cześć Ola, witam naszych słuchaczy i słuchaczki.
W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o odwadze.
Jak być odważnym? Adekwatnie do siebie, rozsądnie, odpowiedzialnie i krok po kroku.
Mhm.
Jeżeli każemy sobie być odważnym nieadekwatnie do swoich możliwości, do swojego rozwoju, do swojej wiedzy, no to właśnie możemy wkroczyć w ten obszar pod tytułem głupota, porwiemy się, jak to się mówi, z motyką na słońce, tak?
Tak.
No i to nie będzie to, to będzie bardziej głupota niż odwaga. Dlatego bardzo dobrą metodą jest krok po kroku.
Mhm.
Jest założenie sobie na przykład od marzenia wychodząc, że chcę to i to, ale wiem, że potrzebuję na to czasu, że to ma wybrzmieć, że mam się przygotować merytorycznie, mam się przygotować finansowo, że mam się dowiedzieć, jak to zrobić i wtedy dopiero ustalić pierwszy krok, tak? Czyli co chcę zrobić, dlaczego chcę zrobić, jaką mam motywację, tak? I odpowiedni plan do tego.
Czyli w sumie wybranie sobie mm, jakiejś osoby, którą uważamy za odważną, może być prawdziwa, może być wymyślona. Natomiast to, co dla nas oznacza odwaga i ćwiczenie takiej odwagi, aż przejdzie to w nawyk. Czyli no nie chcę, żeby tutaj poszło to tak naprawdę w iluzję i życie w świecie bajek i baśni, natomiast są sytuacje, kiedy z jednej strony czujemy, boję się, czujemy strach, ale może ułatwi nam to takie podejście, co by zrobiła ta osoba na moim miejscu, tak?
Tak,
I skoro wybraliśmy osobę odważną, to możemy też później po prostu ćwiczyć i wybrać odważny sposób zachowań, czyli właśnie nawet, nie wiem, mówienie prawdy, e, odpowiadanie o swoich przekonaniach, nie narzucające, ale wtedy, kiedy jesteśmy zapytani, nie zgadzanie się na pewne sytuacje, które nie, nie wiem, nie, nie są w naszym zakresie wartości, czyli takie ćwiczenie odwagi, prawda?
tak, zgadzam się z tym.
Zaczynając od tej osoby, na której możemy się wzorować. Ja myślę, że bardzo fajnie mieć mentora, bardzo fajnie mieć osobę, która nas inspiruje, tylko tutaj uwaga, taką osobę trzeba wybrać naprawdę rozważnie, żeby to nie była osoba, która no, z tą swoją odwagą i z tym swoim życiem jest, idzie sobie tak po wierzchu i to bardziej jest ego, tak? Tylko szukajmy osoby, wobec której czujemy, że ta osoba jest prawdziwa, że to, co robi, wynika z głębi, z wartości, że ta osoba jest konsekwentna, że ta osoba jest odważna właśnie. Także bardzo fajnie mieć mentora. Takich mentorów możemy znaleźć w szkołach, w szkołach rozwojowych, w klubach, w, w jakichś takich tematycznych stowarzyszeniach. Na, na przykład na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, tam pracują osoby, tak? Też możemy szukać dla osób, które biorą udział, tak? Uczestniczą w zajęciach u takiego uniwersytetu. Także warto mieć mentora.
A powiedz mi, czy mogą być to też osoby niekoniecznie mentorzy, z którymi pracujemy, czy z którymi się spotykamy, ale na przykład osoby znane, ale które reprezentują taki poziom wartości, taki poziom odwagi, który z nami rezonuje i to nam też ułatwi ćwiczenie takiego nawyku bycia odważnym, bycia odważnym.
Tak, tak, zgadzam się, że mogą to być osoby no takie publiczne, tak? O tym mówisz, że ktoś znany, ale nieznany osobiście może być jak najbardziej, bo na przykład dobrym sposobem jest czytanie autobiografii, tak?
Tak. Tak.
Że nie musimy właśnie osoby znać osobiście, ale podoba nam się to, co robi, że czujemy, że tam jest coś głębiej, bo to jest, ja to będę podkreślać bardzo, nie po wierzchu, tylko głębiej, po prostu czujemy spokój, konsekwencje w działaniu i wtedy właśnie autobiografia, oglądanie filmów, słuchanie wywiadów, jest to bardzo fajna forma do inspirowania siebie, do takiego pobudzania w sobie odwagi. Ktoś może, ja też mogę. Bardzo często takie osoby mówią też o swojej ścieżce, tak, że co tam po drodze pokonywały i wtedy możemy odnaleźć, że ja też tak mam, ja też się tak boję, też o tym myślałem, ale ta osoba to zrobiła, no to ja też dam radę, tak?
Tak. Jak najbardziej.
Także jak najbardziej. Mhm.
A powiedz mi z takich ćwiczeń na teraz, takich ćwiczeń fizycznych, co, co byś poleciła?
Fizycznych, zastanawiam się, a podpowiedz, Ola, co masz na myśli na przykład? Wiem, no, już wiem chyba, już wiem, o co może ci chodzić.
Mam na myśli... Dobra.
Bardzo dobrą metodą na ćwiczenie odwagi są prezentacje i wszelkie autoprezentacje. Na przykład coś takiego miałaś na myśli, tak? O to ci chodziło?
Tak, ale myślałam jeszcze o tym ćwiczeniu power position, o pozycji mocy, tak to nazwałyśmy.
A.
Dobrze, to w obu przypadkach faktycznie fizycznie możemy tak podziałać na swoje ciało, a, a nasze ciało podziała na naszą psychikę, że faktycznie pobudzana jest ta moc i ona się wzmacnia, tak?
Mhm.
Ta pozycja mocy, Ola, co ty mówisz? Dobrą metodą jest wstać rano i stanąć w pozycji mocy. Jest to pozycja, kiedy silnie stoimy na nogach, tak? Wypinamy pierś do przodu, mamy prosty kręgosłup, wszystkie czakry się prostują, głowa lekko uniesiona, ale nie zadarta, proste ręce, proste nogi, ale nie przegięte oczywiście, tak? I świadomie oddychamy, świadomie jesteśmy w takiej pozycji. Możemy też właśnie prowadząc wszelkiego rodzaju prezentacje, czy autoprezentacje, czy, czy w ogóle rozmowy z klientami, z pacjentami, ćwiczyć tą pozycję, tak? Żeby świadomie no, prostować się, tak? Uczyć swoje ciało, że jest w pozycji zwycięzcy, tak?
Tak.
Jest też taka metoda, żeby przez dwie minuty, na przykład rano, pobyć sobie właśnie też w takiej pozycji mocnej, wyprostowanej, takiej pewnej, z rękami uniesionymi w górę, w taki kształt V jak Wiktoria, czyli zwycięstwo, bo wtedy nasz mózg uczy się, wtedy też zachodzą takie pobudzenie pozytywne następuje w ciele, że chemia naszego ciała się wzmacnia, tak?
Mhm.
Także są na, te, na to sposoby.
Ja, ja napot-, napotkałam jeszcze, e, nagrania, w których, e, dla ułatwienia, zanim się opanuje te odpowiednie, nazwijmy to pozycje, tak, to jest stań w pozycji jak Superman, jak Wonder Woman. Wyobraź sobie jakiegoś superbohatera i po prostu stoisz i dwie, trzy minuty wystarczą. Ja akurat miałam okazję to testować.
Tak, tak.
No słuchajcie, jest zupełnie inaczej zaczyna się dzień. Ma się od samego początku właśnie poczucie takiej odwagi, poczucie takiego zwycięstwa, poczucie, że tak, mogę wszystko.
No, tak, tak, bardzo dobre. Polecam rodzicom dla dzieci, że jeżeli dziecko ma przed sobą jakąś ma przed sobą jakieś wystąpienie, czy wie, że będzie no, odpytywane na lekcji, bo coś tam, albo uczy się wiersza na pamięć, to bardzo dobrą metodą jest, żeby powiedzieć dziecku: stań prosto, stań odważnie, mów, mów ten wiersz z wypiętą piersią, właśnie w takiej mocnej pozycji i wtedy w ten sposób na poziomie ciała, właśnie na poziomie ćwiczenia fizycznego, dziecko, mózg tego dziecka uczy się pewności. No i to samo u dorosłych, tak?
Tak.
Ćwiczmy nasze wystąpienia, nie tylko siedząc przed komputerem, przewijając slajdy i mówiąc, co mamy powiedzieć, tylko wstańmy od biurka, tak? Przyjmijmy postawę, Nie garbmy się, nie, nie podwijajmy nóg, tak? Głowa podniesiona do góry, spojrzenie, tak? Rozglądajmy się po pokoju, tak? To będzie wzmacniało, to będzie nas przyzwyczajało, ćwiczyło taki nawyk takiej pewnej postawy. A pamiętajmy o tym, że umysł działa na ciało, ale w drugą stronę też się uczymy, ciało działa na umysł, tak? Dobrym ćwiczeniem też jest rozmowa ze świadomym patrzeniem komuś w oczy, oczywiście tak, żeby nie świdrować, tutaj potrzebne też wyczucie, bo jakbyśmy przez czterdzieści minut, oso- minut rozmowy komuś patrzyli prosto w oczy, to ta osoba poczułaby się dziwnie, ale znam osoby, które mówią i patrzą gdzieś w, tam w biurko czy, czy w podłogę. Ćwiczmy tą uniesioną głowę, tak? Patrzmy na osobę. Dobrym sposobem jest patrzenie drugiej osobie tak mniej więcej tutaj, tak? Ale właśnie, żeby nie bać się tego spojrzenia, nie bać się kontaktu wzrokowego, jak się z kimś witamy na przykład. Patrzmy, spójrzmy tej osobie w oczy.
Tak, ale już wiesz co?
Także mhm.
Nawet, nawet pomijając już kwestię odwagi, to jest chyba też kwestia szacunku, żeby w ogóle patrzeć na odbiorcę i po prostu dać mu to taki komunikat: widzę cię, słyszę cię, mam dla ciebie czas, porozmawiajmy, tak?
Tak,
No skoro już się umówiliśmy, to oddajmy tej osobie taki szacunek, że mam ten czas dla ciebie, widzę cię, słyszę cię, tak? A nie gdzieś tam rozglądać się nie wiadomo gdzie.
tak, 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 tylko pamiętajmy o tym, że w takim przypadku to y, osoba może to odebrać jako brak szacunku, natomiast osoba, która patrzy w podłogę, nie robi tego, bo nie szanuje swojego rozmówcy, tylko dlatego, że nie ma odwagi spojrzeć, że nie czuje się pewnie w sytuacji, w sobie, tak?
Tak,
Także tu jeszcze raz chcę podbić ten temat tych treningów, tego ćwiczenia. Nie udajemy, że jest wszystko pięknie i super, bo to nam urośnie ego i nic więcej, tak? Tylko trenujmy, ćwiczmy pewną postawę, patrzenie, yy, ćwiczenie, yy, żeby ćwiczyć bycie osobą taką, jaką chce się być. I na początku to jest takie wytrenowane, to jest takie świadome, może być tak, że tracimy uwagę i schodzimy z tej pozycji, ale stopniowo my się nauczymy, że to jest, na, na, że to jest nasza pozycja, tak?
tak.
Że tak się czujemy, że zaczniemy się tak czuć. A jak zaczniemy się tak czuć, to znowuż tutaj kawałek naszego poczucia własnej wartości się zbuduje i to już wejdzie do nas, tak? Jak będzie naszym zasobem.
Jak, jak najbardziej. A wiesz co? E, chyba już trzeci czy czwarty raz to poruszymy dzisiaj. Natomiast wrócę do tej klatki, do pudełka, bo od razu mi się kojarzą z tym stereotypy.
Tak.
Czasami nie mamy właśnie odwagi żyć tak, jak chcemy, żyć pełnią życia, tylko żyjemy w jakimś stereotypie, w jakiś sposób, w jaki narzuca nam nasze, nie wiem, otoczenie, społeczeństwo. I teraz znowu zapytam się, kto twoim zdaniem jest bardziej skłonny do odwagi? Kobiety czy mężczyźni? Jak to jest z tymi stereotypami przy odwadze?
No właśnie. Ym, nie wiem, czy umiem odpowiedzieć, że zdecydowanie kobiety, czy zdecydowanie mężczyźni, ale myślę, że stereotyp, jaki mamy na przykład w Polsce, jest taki, że to mężczyźni są odważni, nie mogą być tchórzami, muszą być twardzi, muszą być silni, muszą być męscy. Taki mamy stereotyp macho w Polsce, tak? Chłopaki nie płaczą, nie becz jak baba, weź się w garść, nie przesadzaj. To są przekazy, które zaczynają się, to są właśnie te wielopokoleniowe przekazy, tak? Chłopiec od małego jest uczony, co ty, baba jesteś? I tu przepraszam za słowo baba, ale no często takie słowa padają. Ym, czyli teoretycznie to mężczyźni są ci odważni. Ym, jakby historycznie no to mężczyźni szli na wojnę i szli polować, mają z założenia większą tężyznę fizyczną, no więc teoretycznie są odważni, bardziej odważniejsi od kobiet, tak? Natomiast czy to jest prawda, to bym się zastanawiała, bo no przecież mężczyźni też czują, tak? Też się boją, też mają swoje lęki, też mają swoje momenty braku odwagi, a że tego nie wypowiadają, a, te, że, a to, że są przyuczani do tego, żeby być takimi męskimi, no to już jest inna sprawa, ale to nie gwarantuje tej odwagi, tak?
Tak, jak najbardziej. W ogóle tutaj sprostowanie tylko dla nas, dla naszych słuchaczy zrobię, że jeżeli rozmawiamy o stereotypach, o jakimś uogólnieniu, to oznacza, że statystycznie większość osób tak ma, większość osób się tak zachowuje, a nie rozpatrujemy pod kątem jednostki, bo statystycznie większość mężczyzn ma większą tężyznę niż kobiety, natomiast może się zdarzyć, że jakiś mniejszy odsetek kobiet bądź mniejszy odsetek mężczyzn będzie zaburzało tą statystykę.
Tak,
Natomiast weźcie pod uwagę, że rozmawiamy o uogólnieniach, nie nakładamy jakby tego filtru na każdego.
tak, tak, tak.
Natomiast zastanawiam się, wiesz co jeszcze, Ewa, czy to nie jest tak, że mm, po prostu miejsca, w których żyjemy, sytuacje, przez które przechodzimy w życiu, determinują to, jak odważni jesteśmy. Idąc za tym przykładem wojny. Mężczyzna idzie sobie na wojnę, no i z tej wojny nie wraca, bo go zabito. I kobieta zostaje sama. To ona, czy chce, czy nie chce, to teraz to ona musi być na tyle odważna, żeby wyjść na polowanie, żeby nie umarła z głodu razem na przykład ze swoim dzieckiem, czy jakąś tam częścią rodziny. Zgodzisz się ze mną, że często odwaga może być na nas w jakiś sposób narzucona, bo w sumie to nie mamy innego wyjścia i tutaj dochodzi ten moment też takiego instynktu przeżycia po prostu.
Tak, tak, może być sytuacyjne, ale jednak w takiej sytuacji, o której Ola mówisz, ta kobieta mogłaby jednak uciec od odpowiedzialności, uciec w depresję, czy fizycznie nawet popełnić samobójstwo, to już skrajne przypadki rozpatrujemy, ale żeby było obrazowo, mogłaby jednak nie podjąć tego wyzwania, tak?
Tak.
Mogłaby no, nie wykazywać się tą...
W sumie, w sumie masz rację. Mogłaby iść do innego mężczyzny. Skoro jej mąż nie żyje, mogłaby no, poszukać sobie kandydata na drugiego męża, czyli takiego e, zapewnienia, że dalej będzie miała tą e, ciągłość bytową, nazwijmy to, tak?
Tak, tak, tak,
Czyli pożywienie i w ogóle opiekuna, tak?
tak, tak. A mogłaby jeszcze zrobić coś innego, nie, nie wykazać się tą odwagą właśnie, tylko scedować to polowanie na dzieci. I tu jest bardzo duże niebezpieczeństwo, szczególnie jak jest syn, że syn, i to się odbywa nieważne w, jakich, w jakim wieku jest syn, że on zostaje jedynym mężczyzną w domu, albo już jest taki dorosły, jesteś jak tata.
Tak.
I tu no, dla dziecka bardzo niekorzystne, bo dziecko jest dzieckiem, a jest obarczone obowiązkiem bycia dorosłym i w dodatku przejmuje te obowiązki tego mężczyzny w domu, tak? Tak jak wcześniej było. Ja też podkreślam, że mówimy tu stereotypami, tak? Bo zdaję sobie sprawę, jak to brzmi, nie, nie jest to zwykle takie jednoznaczne, ale bardzo, bardzo często się zdarza, że właśnie synowie w domu są obarczani rolą bycia ojcem, ojcem i mężem, i mężczy- jedynym mężczyzną w domu na przykład, bardzo obciążające.
Ale to musi w ogóle bardzo, to musi bardzo zaburzać w ogóle relacje pod kątem matka-syn i na dodatek później relacje tego już dorosłego syna, nawet z jego przyszłą na przykład partnerką, tak?
Także takie wyjście też jest. Tak.
Bo następuje taki dysonans, który nie powinien nastąpić, szczególnie w młodym wieku, że to jest po prostu wszystko jakoś tak pozakrzywiane. Ja nie wiem dokładnie, jak ten, jak ten kompleks się nazywa, ale wiem, że, wiem, że coś takiego występuje.
Może tak być i wtedy ten mężczyzna nie może się związać z kobietą, ze swoim pokoleniem, tylko jest w związku z matką, tak?
Tak, tak.
I ani nie jest w związku z matką, bo to nie, nie ta pora, zresztą no to, to w ogóle nie tak ma być, no ani nie może być tu i teraz i założyć jakby w swojej głowie nowej swojej rodziny i być mężem po prostu, tak? Adekwatnie do wieku i do sytuacji. No.
Natomiast myślę, myślę, wiesz co, że mimo wszystko nie ma, nie ma co warunkować odwagi z płcią. Każdy ma jakąś, jakąś swoją odwagę, mniejszą czy większą.
Natomiast teraz jest, żyjemy w dosyć ciekawym momencie, kiedy kończy się ta, nazwijmy, albo nawet chyba już się skończyła, bo przynajmniej ja mam takie poczucie, ta patriarchalna część, część naszej historii. I znowu kiedyś wspominałyśmy, że nie ma harmonii, że najlepiej by było, żebyśmy sobie żyli w harmonijnym, w harmonijnej równości. Teraz przejmuje to, czy to jest matriarchat, czy tak się mówi poprawnie? Nie, nie mam pojęcia.
To znaczy, no tak, tylko że, tylko że to jest przeciwieństwo patriarchatu, czyli też niedobrze, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie tak.
Tak?
I wiesz co, do czego, do czego w ogóle zmierzam? Zauważ ruchy feministyczne, które teraz są, które krzyczą, że kobiety mają prawa, że są lepsze od mężczyzn, bo one tak krzyczą. Sam feminizm zakłada też równość, ale nie wydaje ci się, że te wszystkie ruchy, manifestacje i tak dalej, one bardzo często mają wysoki przejaw agresji, co jest przejawem tchórzostwa, a nie odwagi, bo wydaje mi się, że często ci prawdziwi bohaterowie, ci ludzie odważni, oni nie krzyczą, że są odważni, oni po prostu w odważny sposób się zachowują.
Tak, no dokładnie, to tutaj podpisuję się pod tym, co powiedziałaś, zastanawiam się, od do, do czegoś najpierw odnieść. No, feminizm jest przeciwieństwem szowinizmu, tak? W obu przypadkach jest to skrajność, w obu przypadkach jest to agresja. Ja jestem za tym, że mężczyźni i kobiety są równi, tak? Jesteśmy różni, jest, ale jesteśmy równi.
Mm.
Kobiety są, kobieta jest człowiekiem, mężczyzna jest człowiekiem, tak?
Mm.
Obie, obie płci mają swoje nastroje, swoje emocje, swoje hormony, to o kobietach się mówi, że mają hormony, mężczyźni też mają hormony, też mają spadki, też narzekają, też się boją, tak? Także naprawdę jesteśmy równi. Różnimy się oczywiście naszą seksualnością i tym, że kobiety mają, posiadają zdolność bycia w ciąży i rodzenia dzieci, natomiast jako ludzie jesteśmy równi. I ani według mnie wchodzenie ani czy w szowinizm, czy w feminizm nie jest dobry, tak?
Tak, absolutnie, absolutnie się zgadzam.
To, to dokładnie to, co powiedziałaś, to jest agresja, to jest mówienie, że mężczyźni są źli. Nie są źli, są dobrzy, są fajni, są tak samo jak my fajni, tak? Jedna osoba jest taka, druga osoba jest taka, jeden jest introwertykiem, jeden jest ekstrawertykiem, ta osoba ma talent muzyczny, ta osoba ma e, talent techniczny i tak dalej, tak?
W ogóle wydaje mi się, że miarą naszej odwagi jako nawet ludzkości, jako społeczeństwa jest akceptacja różności.
Jesteśmy ludźmi.
Że miarą odwagi mężczyzny, który jest z natury wrażliwy, jest pozwolenie sobie na to, żeby być wrażliwym. I miarą odwagi kobiety, która jest bardziej bardziej, <laughs> nie chcę powiedzieć męska, bo to dziwnie brzmi, ale że tak powiem, posiada cechy stereotypowego mężczyzny, pozwolenie sobie na to, bo taka jest i to nie umniejsza w żaden sposób jej kobiecości. I tak powinniśmy chyba postrzegać odwagę w dzisiejszym czasie, pozwolenie sobie na życie takim życiem, jakim chcę, oczywiście bez krzywdzenia innych, natomiast takie, takie życie w pełni, a nie po prostu przeżycie w jakimś stereotypie, w jakimś nieszczęściu.
Tak, zgadzam się z tym. Odwaga, odwagą jest to, żeby pozwolić sobie żyć zgodnie ze sobą, z szacunkiem dla siebie i z szacunkiem dla innych oczywiście, nie kosztem innych, tak?
Tak?
Uwieszaniu się na innych, wykorzystywaniem innych, no nie, bo to już jest agresja, ale żyję tak jak chcę, czegoś chcę, coś chcę, robię to, czegoś nie chcę, nie zmuszam się do tego, żeby robić, tak? Aktem odwagi jest u mężczyzn pozwolenie sobie być delikatnym i wrażliwym. Bardzo często mężczyźni tak mają, a to mają tłumione, wycięte w dzieciństwie, bo muszą być macho, a z kolei kobiety, u kobiet według mnie aktem odwagi jest porzucenie, porzucenie bycia męczennicą i matką Polką i porzucenie cierpienia, tak, że nie muszę wszystkiego zrobić, mój dom nie musi być idealny, nie, nie muszę koniecznie piec ciasta, jak, jak mi się po prostu nie chce, mogę realizować siebie, mogę być spełniona zawodowo, mam mieć czas, nie wiem, na jogę na przykład, to też jest odwaga, bo kobiety, tu znowu stereotyp, my jesteśmy w tym wzorze takiego poświęcania się, męczennictwa, cierpiętnictwa, to w ogóle nie jest dobre, bo pociąga za sobą, że podświadomie chcemy, żeby nam się rodzina odwdzięczała, tak?
Na przykład.
To jest dobre, żeby sobie pozwolić to, co Ola, ty powiedziałaś, być sobą.
Tak.
Hmm?
I tego, I tego myślę, że drodzy słuchacze, możemy Wam życzyć na koniec. Odwagi do bycia sobą, odwagi do przeżycia życia takim, jak życzycie je sobie przeżyć. Więc emocjonalne, emocjonalni, odważnie idźmy przez życie.
Odwagą, ale tak jak chcecie, tak jak, tak jak naprawdę wy chcecie, a nie tak jak powinno być, albo jak robiła, robili rodzice czy dziadkowie. Też dołączam się tutaj do życzeń. Żyjcie odważnie i z odwagą.
I dziękujemy Wam serdecznie za wysłuchanie tego odcinku, już drugiej części właśnie serii o odwadze. Pamiętajcie, aby subskrybować, jeżeli macie pytania bądź chcecie pochwalić albo zanegować, albo odnieść się jakkolwiek do naszych odcinków. Sekcja komentarzy jest Wasza. Staramy się w miarę regularnie na nie odpisywać, tak samo jak na wiadomości, które nam prywatnie wysyłacie. Także serdecznie Wam dziękujemy i do zobaczenia już za dwa tygodnie.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia. Dzięki, Ola.